Cześć, słuchajcie, to jest Hyundai i10, 9 rok, 2009 rok. 1100 benzyna. Taki błąd mam w nim. 1693. Błąd z immobilizerem. Auto losowo, raz odpala, raz nie odpala. Myślałem, że to był czujnik położenia wału, wymieniłem czujnik. Przez chwilę tam powiedzmy, że tam było dobrze, ale też miałem jakieś takie fochy, że raz odpalał, raz nie odpalał. I teraz zauważyłem, że... Bo ogólnie tego błędu mi nie chciało włapać tutaj immobilizerem. Nie wiem jeszcze, co jest do końca popsute, ale zauważyłem, że jeśli włączymy stacyjkę i nie pokaże nam tutaj żółtego samochodziku, takiego z kluczykiem, auto nie odpali. O, teraz udało mi się, że akurat się fartnęło na filmiku, że jakoś ruszyłem stacyjką i pokazuje ten żółty samochodzik. Zobaczcie, teraz auto odpaliło, tak? Zgaszę go jeszcze raz. Teraz jest żółty samochodzik z kluczykiem, auto odpali. Nie wiem, czy to będzie problem ze stacyjką jakąś, bo to na dwóch kluczykach jest tak samo. O, zobaczcie, teraz zaciągnęła pompka, wszystko jest i zobaczcie teraz. Nic, nie odpala. Także zwróćcie uwagę, jeśli macie problem z odpalaniem z Hyundaiem, czy zapala wam się ten żółty samochodzik z kluczykiem. Teraz zaskoczył immobilizer. Auto chodzi. Także jeśli macie takie losowe odpalanie, odpali, nie odpali, to zwróćcie uwagę na tą kontrolkę tutaj. Jak tej kontrolki nie będzie, to samochód nie odpali. Jak ona jest, to samochód odpali. Także u mnie tutaj jest taki problem jakiś z immobilizerem. Jeśli znajdę, jaki to będzie problem, a muszę to znaleźć, to nagram tutaj jeszcze drugi filmik albo napiszę w komentarzu, co zrobiłem. Nie jest to raczej kluczyk. Kluczyk raczej wykluczam, <laughs> bo na drugim kluczyku jest identycznie, tak? Także raczej będzie, nie wiem, co jest z jakąś pętlą, czy tutaj tego, co tutaj szczytuję, czy z jakimiś przewodami. Dałem znać w komentarzu, jak znajdę. Dzięki za oglądanie, jeśli pomogłem, dajcie lajka i subskrybujcie kanał. To pomaga. Dzięki, cześć.